Czyli nie rozglądać się na zewnątrz, tylko kierować uwagę do wewnątrz siebie i tam szukać odpowiedzi. Rok 2023. Oczekiwanie. Czyli tutaj nadal będzie oczekiwanie. Tu jeszcze cudów nie należy się spodziewać. Chociaż no to nie znaczy, że będzie źle, bo tutaj już jakieś owoce naszych starań mogą być widoczne i osiągalne. Mogą być. Z tym, że tu jeszcze cudów tak bym się nie spodziewała. To zobaczmy rok 2024. No. Jeszcze może coś do pewności. Rok 2024 wygląda no tutaj rewelacyjnie, co też nie znaczy, że będzie wszystko idealnie, ale faktycznie wygląda bardzo fajnie. Jest takie bezpieczeństwo materialne, bezpieczeństwo finansowe, no zakładając, że pieniądze nadal jeszcze będą, bo generalnie dąży się do tego, żeby pieniędzy nie było, ale może jeszcze w 24 będą. Zresztą tu nie chodzi o pieniądze, tu chodzi o to, żeby ludzie żyli w poczuciu takiego bezpieczeństwa, zaspokojenia potrzeb. Tu jest to zaspokojenie potrzeb. Czyli w roku 2024 mamy to zaspokojenie potrzeb, spełnienie naszych oczekiwań, naszych marzeń, zaspokojenie naszych ambicji też. O, naszych ambicji i no takie zarządzanie, bo to jest pokazane zarządzanie, ale chodzi przede wszystkim o zarządzanie samym sobą, czyli wolność. No, czyli wolność. Rok 2025 jeszcze tak na zakończenie. Energia żeńska. Energia żeńska tutaj będzie, nie chodzi o to, że górą, ale będzie doceniana. Kobiety będą bardziej szanowane przede wszystkim, będą się lepiej czuły w tej swojej płci, w której są. Będą się lepiej czuły, będą zadowolone bardziej. Nie tak jak teraz, że muszą strajkować, że muszą się buntować przeciwko jakimś rozporządzeniom, czy ustawom, czy restrykcjom, czy jeszcze czemuś tam. Tutaj będą zadowolone, czyli rok 2025 to będzie rok bardzo dobry dla kobiet, bardzo dobry. Natomiast rok 2024 to będzie właściwie dobry dla wszystkich. Dla wszystkich. No to tego sobie życzmy i niech to się spełni, chociaż to trzeba długo czekać jeszcze na to. Nie wiem, czy ja dożyję, <laughs> ale rok 2024 powinien być fajny, no i ten 25 no też jak najbardziej, bo kobiety już nie będą takie przygaszone, nie będą stłamszone, nie będą zmuszane do czegoś. Będą tutaj się dobrze czuły same ze sobą, będą zarządzały sobą, będą decydowały o sobie.
Ale ten rok właśnie wcześniejszy, czyli 24 też bardzo fajny, bardzo fajny to wygląda. Czyli takie spełnienie tu widać. Szczęście, zadowolenie, spełnienie i zabezpieczenie swoich potrzeb materialnych przede wszystkim, chociaż nie tylko, bo tu jest karta uczuć także, więc będziemy tu zadowoleni, wynika z tego. Niech nam to się spełni. Do usłyszenia.